Witam serdecznie na kanale Shilo. Chciałem zaprezentować nowy zakup torby Stanley Fat Max, właściwie plecaka. Poprzednie lata pracowałem na torbie McAllister. Bardzo wytrzymała, poręczna, dużo kieszonek. Kieszonka tu z boku, tutaj dużo, dużo takich poręcznych też kieszonek. Tutaj, tu, środek też bardzo fajny. Jest trochę burdel w niej już, bo już jest niewykorzystywana. Jednak stał się wypadek z torbą. Została przejechana samochodem. No i to zmusiło mnie do wymiany. Także wyeksploatowała się, ale naprawdę fajna, poręczna. Jeżeli ktoś lubi takie poziome, gdzie można chwycić do ręki tą torbę, to naprawdę polecam. Jest możliwość tutaj sobie też założenia paska na ramię. Także naprawdę jest ok. Torba fajna, poręczna i naprawdę nie było z nią problemu. Teraz poszedłem w plecak. Z tego względu plecak zakłada się na ramię i nie, znaczy na plecy, tak? Tutaj ta torba była na ramię, a tutaj się zakłada na plecy. Także poszedłem teraz w tą stronę, żeby sobie wypróbować. Wydaje się ten plecak wydaje się troszeczkę mniejszy, być może mniej pakowny niż ta torba, ale to, że tak powiem, z pozoru wszystko, co jest potrzebne do wykonania zlecenia, do tego plecaka się mieści. A więc mamy tak, tu mamy siateczki, bardzo fajne rozwiązanie, wydaje się dość mocne, także jest ok. Kieszonka, ja tu mam ochraniacze i rękawiczki. Bardzo tutaj ten tył torby, który jest styk pleców, bardzo miły jest. Regulowane paski. Kolejna kieszonka. Środek. U mnie to wygląda w ten sposób. Podstawowe odplamiacze, które zawsze biorę do klienta. Jakaś szczoteczka do zębów. <laughs> Nie do mycia zębów, ale czasami się przydaje. Jakiś tam odplamiacz, miarki i mam takie Takie buteleczki 100 ml, formuła 90 w płynie. A tu mam kwaśną płukankę, może by sobie nalać jeszcze do tej. Różne konfiguracje, tak? Kto jak pracuje, kto jak robi, spokojnie może sobie nalewać. Polecam naprawdę, ja używam kwaśna płukanka, formuła 90 w płynie. Na ten czas jest to moja chemia na 95% albo nawet i więcej zleceń. Także tak to wygląda u mnie. Tak jest w środku. Tu był wkład do narzędzi, ale ja to oczywiście tego nie mam, bo to jest mi niepotrzebne. Tu mamy kolejną kieszonkę. Żadnych pędzelków ja nie używam, auty nie robię, także pakuje się tak, jak wymaga tego u mnie praca. Chemia. Chemię mam w takich pudełeczkach. Pokażę Wam, jak ja się pakuję. Czyli sobie raz, dwa, trzy, cztery, w zależności kto jakich środków do wstępnego rozpuszczania brudu używa, ile, czego, kwestia indywidualna. Pakuje się, wszystko wchodzi. Tu mamy szczotki. Szczotka do usuwania sierści z miękkim włosem, do zaczesywania materiałów i moja szczotka, którą uwielbiam, do prania. Spokojnie to wszystko wchodzi. Raz, dwa, trzy, cztery. Papier toaletowy oraz mikrofibry. I gdyż ja używam wentylatora, czasami przydaje mi się przedłużacz. Także tak to wygląda. Torba po zapięciu w ten sposób wygląda. Jest naprawdę pakowna. I w tym plecaku znajduje się chemia, z którą ja idę prać do klienta. Mogę powiedzieć, że ten plecak jest O wiele bardziej poręczniejszy niż ta torba. Więc jeżeli w kwestii wygody, no to plecak po prostu bije na głowę tą torbę poziomą. No w ogóle nie mamy o czym mówić. Także naprawdę, jeżeli ktoś ceni sobie wygodę, to plecak naprawdę bardzo fajny. Wydaje się dość mocny. Mocny, poręczny. Tutaj też mamy kieszonkę. Tu mam akurat taki skrobaczek do używania. Czasami jakieś gumy, coś twardszego w podłożu. Także mam taki skrobaczek. No tam jeszcze jakieś inne pewne rzeczy trzeba będzie może dopakować, ale to jest, mówię, taka pierwszej potrzeby. Także spokojnie, naprawdę torba bardzo fajna. Możecie powiedzieć, jakiej wy torby używacie na co dzień, może jakiś skrzynek. Tak, naprawdę ja mogę tutaj to polecić. Także rewelacja, rewelacja. Choć mówię, z tej też byłem bardzo zadowolony. Także naprawdę torba bardzo fajna. Tu mamy też, możemy sobie włożyć jakiś odpalamiacz wyższy, jakąś butelkę, czy coś innego. Naprawdę rewelacyjna sprawa. Tu możemy sobie też włożyć coś. Jest naprawdę dobrze. Oczywiście możemy też ją chwycić do ręki i później z nią chwytając ją w ten sposób. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie odcinka. Pozdrawiam serdecznie, Shilo.